Samotność przesuwała się ciemnoszarą mgłą nad wzgórzami. Nie chciałam nigdzie iść, ani spotkać nikogo, skoro wszyscy pozostawali dalecy. Należało przecież pozbierać się jakoś, dokonać tego aktu męstwa, pozwolić światłu, by płynęło wolne przeze mnie. Bo nie jesteśmy sami, wyznaję uparcie. Nawet tu, pośrodku lasu, gdzie każdy świerk prosił o przyjazne spojrzenie, a kusiło bezpieczne schowanie się za czytaną książką. Zdecydowałam więc. Spróbuję przydać się na coś. Choćby psu, który macha do mnie ogonem. Człowiekowi, co szuka oparcia, nie wiedząc, jak jestem krucha. Bo nie kotu. Ten płochliwy jak zawsze zaplątał się w zawiłościach cudzego ogrodu. Wobec tego wychyliłam nikły uśmiech ze swojej skorupy. Niech świat mnie uderzy. Niech zaboli. A wtedy kot podbiegł i zaczął się łasić.
Drugie miejsce tutaj otrzymuje pani Anna Doraczyńska z Kazimierza nad Wisłą.
Tak jest. Panią Anię miałam przyjemność gościć już wczoraj w swoim programie radiowym na antenie Radia Kraków, czytała swoje wiersze.
Pani Anno, dziękuję, że się pani z nami podzieliła swoimi myślami, wierszami.
Rzeczywiście Kazimierz nad Wisłą, ale mieszka we Wrocławiu, proszę Państwa.
Gratuluję serdecznie. Zdrowia życzę.
Lubi,
Wysoka.
lubi dobrą literaturę, górskie wędrówki, muzykę klasyczną, szczególnie Bacha.
Gratulujemy. Dziękujemy. Takie duże czekiście zrobili.
Proszę Państwa, marzenie na miarę dzisiejszych czasów, pozwolę sobie zacytować marzenie pani Anny. Pomieszkać z najmłodszą córką i jej rodziną w Londynie.
To nie, to
Nie dlatego, żeby, żeby Londyn był taki znowu wspaniały, tylko jestem typową niestety matką Polką. Mianowicie pięćdziesiąt procent moich dzieci, czyli dwie córki, przebywa na emigracji. No. A, a szkoda, prawda? Szkoda tej młodzieży i, i Polski szkoda.
No to się tęskni.
No właśnie, o to chodzi, prawda? A y, nie, smutnych rzeczy nie należy mówić, jednak bilet kosztuje.
No to ta nagroda się przyda. <laughs> To niech pani pisze dalej.